Quédate un momento más aquí, porque al fin entendí que contigo detengo el tiempo. Quédate conmigo, di que sí, porque al fin entendí que si no ya te perdí.
Nie rozumiem.
Oj, sam wiesz. No, o nas.
Aj, kelnereczko, to nie ma z tobą żadnego związku, okej? Ja doskonale wiem, że trudno wam będzie znaleźć tak dobrego wrotkarza jak ja. Ale jak zwykle, na pewno uda ci się osiągnąć to, czego chcesz. Pa.
Proszę, sok pomarańczowy.
Ach, dzięki, Niko.
Luna, mogę ci w czymś pomóc?
Nie, nie przejmuj się. Po prostu próbowałam przekonać Mateo, żeby został w rollerze i...
I ci odmówił. Może ja z nim pogadam.
Nie, to nie ma już sensu. On podjął decyzję. Mówię ci, było źle, a robi się jeszcze gorzej. Jakbyśmy budowali dom w trakcie burzy, tyle że mamy tylko karty zamiast cegieł. I co się dzieje? Wszystko się rozlatuje.
Tak, to fakt. Ostatnio wszystko się skomplikowało.
Nie ma gdzie jeździć. Ramiro odszedł do Red Sharks, a Mateo znika. Co jeszcze? Brakuje chyba tylko, żeby trafił mnie piorun.
Chwila, Luna, trochę optymizmu, tak? Wszystkie problemy da się rozwiązać.
Słuchaj, tym razem chyba nie da rady.
Cześć! Co robisz?
Wychodzę.
A dokąd? Czemu wszystko zabierasz?
Bo nie będę miał czasu, żeby po to wrócić.
Odchodzisz? Nie, nie możesz odejść akurat teraz.
Ale czemu nie? Nie mamy wrotkowiska, a to by znaczyło, że nic więcej mnie już tutaj nie trzyma.
Słuchaj, ja tam sądzę, że jednak coś by się znalazło.
Niby co?
Czy ty nie wiesz, co się wydarzyło?
Nie, nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Słuchaj, Gary zgodził się zrobić open i chce, żeby Red Sharks zaśpiewali.
Aj, to super, naprawdę genialnie. A więc powodzenia, z całej siły trzymam kciuki.
Dzięki, ale nie. Ja wcale nie chcę z nimi śpiewać. Mam o wiele lepszy pomysł, Mateo. Co ty na to, żebyśmy razem zaśpiewali na Openie? Jak będzie, Mateo? Ty i ja razem na scenie na Openie. Byłoby super. Zaufaj mi, to ci dobrze zrobi.
A tak? Dlaczego?
Ponieważ na scenie jestem tak samo dobra jak na wrotkach.
Czekaj chwileczkę. Czemu kopnął mnie ten zaszczyt, że chcesz ze mną śpiewać? Nikt inny nie chciał ci towarzyszyć?
Nie zamierzam śpiewać z nikim innym. Co jest, Mateo? Boisz się?
Ja? Widać, że ty w ogóle mnie nie znasz. Ja niczego się nie boję.
Dobrze, a więc to było tak.
To było... nie.
Serio? Mówisz poważnie?
Tak, mówię poważnie. Patrz tutaj.
Jasne. Po prostu nie chcesz, żeby Luna widziała, jak śpiewasz z kimś innym.
Słuchaj, nie załapałaś. Jak ci było? Emilia, tak? Nie chcę z tobą śpiewać. Okej? To ostatnie, czego chciałbym w życiu.
W porządku. Nieważne. Tylko ty na tym stracisz.
Oj, tak, tak, będę żałować tego całe życie. Wiesz co? Powodzenia na Openie. A ja wracam do domu i zacznę już żałować. Ojej, jaka szkoda, nie będę śpiewał z Emilią, wiesz? Jak żałuję strasznie.
Yo siempre aquí contigo, tú y yo, siempre conexión. Tú y yo, cómplices y amigos, esto suena divertido, juntos siempre sin parar.
Ej, czemu przerwałeś? Co jest? Ej, Mateo! Co ty tu robisz?